Po naszej prawicy idzie teraz niejaki Błażej Hydroman i będzie nas nakręcał.
Hydrozagadka.
Tak, to jest człowiek zagadka. Zapytacie jaka? Hydrozagadka. Haha.
Dziękujemy bardzo.
Najlepsza była Zośka, bo ona...
O, jest szef! Tak, tak, tak! Nie, dobra.
I wózeczki z przodu dobijamy, dobijamy, pierwsza tuba również. Idzie na szerokości pasa. Do białej linii tuba.
Jak Judejczycy przed bitwą swą.
Zawierzmy Panu i chwalmy Go.
Pobity będzie wróg, jak Jozue wznieśmy bojową pieśń.
Oddajmy Panu chwałę i cześć, a ucieknie precz. Pokłońmy się przed Bogiem.
W ogóle super jest być pilotem, piloci są ekstra, główni są najlepsi.
To jest całkowity inny świat na pielgrzymce dla mnie, tak jakby alternatywna rzeczywistość do tego życia, które wiodę na co dzień. Już w tym momencie, jak jestem na pielgrzymce, ja już zapomniałam, że mam jakiś inny świat, pracę, jakieś inne obowiązki. Całkowicie wtopiłam się w to, co tutaj się dzieje, w wspólną modlitwę, w relacje z ludźmi, we wspólne bycie, siadanie na trawniku, wspólne jedzenie. To jest coś, co bardzo łączy i czekam na to cały rok.
Po prostu niosę intencje znajomych, krewnych. Jest ich tak dużo, przez rok się tyle tych intencji zbiera, że jak człowiek zaczyna się łamać, czy się mam zapisać, czy nie zapisać do tej pielgrzymki, to już w zasadzie nie ma myśli nawet o tym, żeby się nie zapisywać.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ale też bardzo doceniam też wczorajszych gospodarzy, którzy jakoś nas bardzo podjęli. To nawet nie chodzi o to, że coś tam nam dali. Chodzi i o ich miłość i serce, ale też bardzo lubię takie rozmowy tutaj na pielgrzymce. Jest jakaś taka inny rodzaj otwartości. Mimo że cały rok się nie widziałam z niektórymi osobami, to parę zdań, które do mnie powiedzą, już wiem, co u nich słychać, albo oni się troszczą o mnie i też takich momentów już doświadczyłam. I dzisiaj myślę, że to, że święty Jacek był u nas, że podczas przerwy miałam tego świętego Jacka na kocu, to było niezwykłe przeżycie, że mogłam być z nim troszkę dłużej niż to wymierzone parę minut dla innych uczestników, więc dzisiaj to było zdecydowanie bardzo wyjątkowe dla mnie.
Okej, dziękuję. Dużo chodzimy, no to nogi bolą, ale mamy medycznych, więc będzie w porządku.
Przede wszystkim rozciąganie, no bo cały czas jest jeden ruch tak naprawdę, cały czas chodzimy i te mięśnie pracują w jednostajny sposób, więc no bez rozciągania no to po prostu one są cały czas w dużym napięciu, więc żeby uniknąć tych wszystkich kontuzji, bóli, tego wszystkiego, no to przede wszystkim rozciąganie.
Grupa Pokuta, zagrożona wyginięciem grupa Pokuta, najmniejsza grupa pielgrzymki, grupa Pokuta. Mama, mama, mało nóżek, ale za to dużo żarcia, grupa Pokuta. A widzisz.
To jest magia tej piosenki.
Magia tej piosenki, im gorzej, tym lepiej. Uprzedzam, będzie bardzo gorąco, bo będzie dawać słońce prosto w twarz, proszę się nasmarować.
Warto odpokutować za swoje grzechy po całym roku. Myślę, że to jest dobra kompania. No, pokuta nie zawodzi, z lekką dozą sarkazmu można dojść szczęśliwie na Jasną Górę. No, z poczuciem spełnionego obowiązku względem Boga i względem bliźnich.
Ja jestem w ogóle pierwszy raz na jakiejkolwiek pielgrzymce pieszej i zdecydowałam się tutaj przyjść, bo od jakiegoś czasu jestem tak bliżej z duchowością dominikańską. A jak dowiedziałam się, że to jest grupa, w której się liczy cisza i w której się idzie w milczeniu, to bardzo mnie to zawołało, bo tak osobiście jakby właśnie w ciszy bliżej mi do Pana Boga.
Ogarnie łaska, Panie Twa, Duch Twój Święty.
Nie wiem, skąd te pomówienia, że grupa Pokuta nie potrzebuje scholi. Nie no, śpiewamy. Śpiewamy, jest bardzo, bardzo dobrze, ale przynajmniej nie bolą nas gardła i nie bolą nas uszy. Jest okej.
Bardzo mnie wzrusza gościnność, otwarte serce wszystkich gospodarzy, którzy nas goszczą. To jest i w ogóle to, że na przykład jak czegoś potrzebujemy, to to się pojawia. Nie wiem, myślimy o jedzeniu, pojawia się zaraz jedzenie. <laughs> Myślimy o wodzie, pojawia się woda. Po prostu mam takie wrażenie, no, że jestem bardzo zaopiekowana.
Jakby przestrzeganie Bożych przykazań po hebrajsku to jest halacha, czyli to jest czasownik, który oznacza po prostu chodzić. Chodzi się przykazaniami, drogami Boga, więc my możemy chodzić tak za Panem, że nie będziemy iść prosto, tylko będziemy się jakby chwiać o kulach. Trochę tak jak teraz idziemy chwiejąc się niektórzy, bo mamy bąble i próbujemy stawiać nogi tak, żeby nas nie bolało. I to jest pytanie, które Bóg nam stawia. Teraz akurat chodzimy jak chodzimy, bo po prostu kulejemy. Ale Bóg nas pyta, czy my chcemy się dalej chwiać w tym, jak podążamy w naszym życiu, czy chcemy zacząć chodzić prosto.
Jezus jest Panem, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierć moc. Jezus jest Panem, o alleluja, po wieczne czasy Królem Królów jest. Jezus jest Panem.
Jestem tu już w sumie trzeci raz i bardzo mi się podoba. Uwielbiam ten klimat i to wszystko, co tutaj się dzieje. A w tym roku jeszcze zabrałam całe moje duszpasterstwo z Poznania. <laughs> Przyjechaliśmy tu razem i jest super.
Alleluja, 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 alleluja.
O, trzeci dzień był naprawdę trudnym dniem. Jest wszystko dobrze, trochę bolą mnie nogi, były bardzo długie odcinki, ale daliśmy radę. Wszyscy, nie wszystkim udało się dojść, ale i tak jestem z nich wszystkich bardzo dumna.
Jezus łamał śmierć i moc, Jezus jest Panem. O alleluja.
Słowo, jakie mi towarzyszy, to takie osobiste bardziej słowo dziękuję za miejsce w życiu, w którym jestem.
Uzdrowienie. My też trochę mamy taki hymn ciszowy powstał, schola zapracowała jakby wcześniej dużo. I właśnie tam jest, że słowo uzdrawia w tym hymnie.
Staram się właśnie trwać w tej ciszy i czekam na to słowo i czekam, czekam, że je usłyszę. I staram się po prostu nasłuchiwać.
Ta uważność. Bardzo często właśnie ojcowie na kazaniach mówią o tej uważności i uważność na innego człowieka, właśnie widzę to. Jak jestem taka zmęczona, a jednak mam tyle ludzi wokół siebie i oni też tego potrzebują i to jest bardzo, bardzo ważne, i żeby na nich zwracać uwagę.
Alleluja, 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 alleluja.
Pokuta to sposób na odzyskanie kontroli nad swoim życiem. Możemy w nieskończoność mówić, że różne niepowodzenia albo wprost grzechy, zło, które dzieje się w naszym życiu, nie ma nic w związku z tym, co robimy. I częściowo to jest prawda, bo część zła, która nas spotyka, nie jest spowodowane przez to, co wybieramy, ale duża część nieszczęść, które są naszym udziałem, są też efektem tego, co wybieramy w naszym życiu. I pokutując, odzyskujemy poczucie kontroli nad swoim życiem, oddając Bogu nasz grzech, nasze zło i nasze wybory, przyznając, że to my to wybraliśmy, że my potrzebujemy nawrócenia. Więc zapraszam i do grupy Pokuta, i po prostu do tego, żeby pokutować, oddając Bogu nasz grzech, ale grzech, który jest nasz. Nie naszych rodziców, nie tych, którzy nas skrzywdzili, ale nasz, tych nas, którzy dokonaliśmy złych wyborów. Bóg nie przestaje nas kochać przez to, co wybraliśmy, ale nawet bardziej otacza nas miłością, kiedy jesteśmy zranieni naszym grzechem. Zostaw lajka lub komentarz.